Dużo.
Duży Michał jako cały ansambl, proszę. Brawo.
No, proszę Państwa, tysiąc lat historii Polski patrzy na nas. Mamy na to trzy minuty. Skupmy się, dubla nie będzie.
Przypominam o ciszy wyborczej.
Bardzo dobrą prosił, tak. Ten chórek to te zastępy rycerzy, które suną ku nam z odmętów historii. Skupmy się, proszę Państwa, zobaczmy ich oczyma wyobraźni. Holender jest dumny ze swoich wiatraków. Francuz z wieży Eiffla, Rosjanin z Gagarina. Ty masz ojczyznę z niezwykłą historią. Jest powód do chluby, a tak się zaczyna. Mieszko pierwszy z rodu Piastów od Czechów przyjął chrzest. Tak się Polska narodziła. Rok dziewięć sześć sześć. Państwo nasze w siłę rosło, lecz książęta uradzili jeden jeden trzy osiem na dzielnie. Je podzielili jeden dwa dwa sześć Krzyżaków Konrad Mazowiecki sprowadzał i Polska trzysta lat się z nimi męczy. jeden cztery dziesięć z Litwinami pod Grunwaldem wtłukliśmy zakonowi. Skutecznie, no raczej. jeden pięć sześć dziewięć Unia Litewska z Litwą cały siedemnasty wiek. Jedzie bitwa za bitwą. Potop szwedzki, wojny z Rosją, walki z Turkami. Husaria, odsiecz wiedeńska, wow, niepokonani, osłabieni wojnami w kraju fochy i niesnaski. Skłócone rody i stronnictwa wchodzą w wiek osiemnasty przed Prusami, Austrią, Rosją nie potrafią się obronić. jeden siedem siedem dwa zaczynają się rozbiory. Konstytucja trzeciego maja siedem siedem dziewięć jeden nie sprawiła niestety, że w Polsce było lepiej. W naszych sercach biła Polska sto dwadzieścia trzy lata i płynęła w naszej krwi, choć zniknęła z mapy świata. Próbowano ją zniewolić, ona podnosiła głowę. Powstanie kościuszkowskie, listopadowe, styczniowe, pierwsza wojna światowa. Geniusz Piłsudskiego, Polska znowu niepodległa od tysiąc dziewięćset osiemnastego. Cuda czasem się zdarzają, tak jak ten nad Wisłą. jeden dziewięć dwa zero, bolszewicki sen trysnął, dwadzieścia lat wolności. Rosną domy i flochy, kwitnie polska gospodarka. Jeden dolar, jeden złoty, jeden trzy dziewięć. Druga wojna światowa, z jednej hitlerowskie Niemcy, z drugiej sowiecka Rosja. Polaków rozrzuca obce fronty, zesłanie pierwszego sierpnia cztery cztery w Warszawie, powstanie po czterdziestym piątym Polsce, komunizm ciśnięty, do ostatniego z nim walczyli żołnierze wyklęci, opozycja z podziemia solidarnie walczyła, jeden dziewięć osiem dziewięć komunę obaliła. A ty jesteś Polak mały, z twoim znakiem orzeł biały. Mieszkasz tu, na polskiej ziemi, znaj historię swych korzeni. Jesteś jej kolejną kartą, pisz, by czytać było warto. Z dumą o jej losach gadaj, powinieneś i wypada. Uuu.
Prawdziwy Afroamerykanin Michał Konarski, brawo.